Zhanna Kadyrova, Shots, 2010 do 2014. 9 obiektów. Technika własna. 3 białe i 3 czarne ceramiczne płyty podłogowe o wymiarach 60 na 60 cm. Jedno białe i dwa czerwone tonda o średnicy 60 cm. Płyty ułożono od lewej. Czarna kwadratowa pojedyncza, potem dwie kwadratowe, biała i czarna wiszące jedna nad drugą, biała nad czarną. Tuż obok, nieco powyżej, czarna kwadratowa płyta, a pod nią okrągła. Obok biała kwadratowa i druga biała kwadratowa, nieco wyżej stykająca się z poprzednią narożnikiem. U góry czarna okrągła i obok po prawej biała okrągła. Płyty są ceramiczne, grubości kilku centymetrów. Popękane w taki sposób, jakby uderzyło w nie coś twardego z dużą energią. Od wgłębienia po uderzeniu ciągnie się siatka pęknięć. Białych na czarnych kwadratowych płytach i tondach oraz szarych na białych płytach i tondzie. Z opisu wystawy. Cykl Shots został pomyślany jako praca na granicy abstrakcji, performansu i badania własności materiału. Artystka uderzała w monochromatyczne, błyszczące powierzchnie ciężkimi narzędziami bądź strzelała do nich z gumowych kul. Siatka spękań, która momentalnie pojawiała się na gładkiej płycie, wywoływała w odbiorcy szereg doznań natury estetycznej.